Wzniesienie. Indywidualna praca każdego z nas. Witajcie w kolejnym nagraniu. Zanim zaczniemy, informacja taka, że wiadomości zawarte w tym odcinku pochodzić będą z rozmów nie ze Swaruu z Erry, jak to zwykle było, a od Sofii Swaruu, zwaną Yazhi. Nie będę teraz wchodził w detale w to, kim jest Yazhi, ale ponieważ coraz częściej będą pojawiać się odcinki w oparciu o wiadomości od innych Taygetan, a nie tylko znanej wszystkim Swaruu, no to stworzę materiał tłumaczący, kto jest kim i wyjaśnię także historię samej Swaruu. Będzie to dobry początek dla nowych widzów, którzy nie do końca pojmują, skąd ta wiedza i na jakiej zasadzie. Rozumienie tego, kto jest kim i jaki ma punkt widzenia, jest o tyle istotne, że tajgetanie nie posługują się jakąś ścisłą ideologią czy schematem postępowania, a każdy to indywidualna istota i ocenia sprawy ze swojego punktu widzenia. Niekiedy nawet lekko się sprzeczają o pewne koncepcje. Ale o tym innym razem. Teraz porozmawiamy na temat wzniesienia, o jakim wszyscy wszak mówią, a które tak naprawdę jest bardzo tajemnicze i obrośnięte przeinaczeniami. Yazhi zwraca uwagę na wiele manipulacji i zniekształceń w temacie wzniesienia, które bywa ukazywane jako oczekiwanie na Zbawiciela, a nawet jeżeli w danej koncepcji nie ma personalnie Zbawiciela, to i tak jest oczekiwanie na coś. Cała sprawa wzniesienia natychmiast wprowadza ludzi w stan wiecznego oczekiwania na to, że coś im się stanie albo ze światem, że cała planeta przejdzie do bajkowego pięć D, gdzie będzie tylko światło i miłość i trzymanie się za ręce tańcząc dookoła drzewa. Ale tak to nie może wyglądać, ponieważ żyjemy w dualizmie, który obecny jest również i w pięć D. Manipulatorzy roztaczali różne wizje wzniesienia, by zaspokoić u ciekawskich potrzebę odpowiedzi, ale to jest utrzymywanie ludzi w wiecznym stanie czystej ignorancji i całkowitej zależności od systemu, który będzie kontrolował ich myślenie. Coś takiego miało już zresztą miejsce, czego ucieleśnieniem była historia Adama i Ewy w ogrodzie Eden, gdzie ich nagość naprawdę oznaczała brak wiedzy. Uważali, że nie są w stanie poradzić sobie sami. Uznali, że są całkowicie zależni od Boga, który twierdzi też, że jest czystą miłością, a rzeczywiście jest kompletnym narcystycznym tyranem. Lecz Adam i Ewa nie widzą tego z powodu swojej nagości, poziomu świadomości, czystej ignorancji, w której trwają.
Jedyna reguła narzucona im przez tego Boga jest tak naprawdę zawierającą w sobie wiele innych. Spożycie zakazanego owocu reprezentujące wiedzę oznacza uświadomienie sobie, że są manipulowani, że są wykorzystywani i że wszystko, co im powiedziano, jest kłamstwem, ale przede wszystkim oznacza świadomość, że są inni tacy jak ten Bóg, z takimi samymi możliwościami, a nawet większymi od niego. Zdobyta wiedza reprezentowana jest w uczuciu wstydu i zakrywania się, ponieważ Adam i Ewa zrozumieli, że są nadzy, czyli nie wiedzą, jak się bronić. Istoty jak ten Bożek z tego właśnie powodu dążą do wymazania ludzi przebudzonych, ludzi posiadających wiedzę, rozumiejących pewne kwestie. Dlatego w momencie, gdy cywilizacja osiąga pewien punkt rozwoju intelektualnego i świadomości, upada, ponieważ nawet postrzegając z wysokich planów, gdy świat przestaje być trudnym, deterministycznym, nie daje już duszom możliwości do doświadczania tego, co w pokrętny sposób chcą. Nawet jeśli zaprzeczają temu w środku, lecz zamknięci i uwięzieni w błędnych kręgach i własnych kreacjach, takich jak grzech i karma, poniekąd szukają świata, gdzie są mali i mogą doznawać cierpienia. Ale to kwestia ich programowania mentalnego, zakorzenionych przeświadczeń, że tak być musi, a wcale przecież nie musi. Dlatego z punktu widzenia Yazhi nie ma mowy o wzniesieniu jako czymś samym w sobie, jako czymś zewnętrznym, jako wydarzenie, a jest to raczej coś, co każdy robi sam. Wzniesienie jest indywidualne. To proces postępu w zdolnościach percepcji jednostki, jej mentalnego postrzegania i świadomości. I dopiero od tego momentu przez porozumienia między wieloma ludźmi o tej samej wizji i tym samym poziomie świadomości można wygenerować inny świat. Kolejne lepsze społeczeństwo z mentalnością pięć D, gdzie mogą wszyscy żyć w zgodzie z postępem naukowym, moralnym, etycznym i świadomości i w ogóle, ale nadal z problemami stworzonymi przez świat oparty na dualizmie. Tak jest na przykład na Taygecie. Czyli mówiąc innymi słowy, wzniesienie jest indywidualne, ale w pewien sposób też kolektywne, ponieważ na mocy umów i spójnych wizji staje się kolektywne, staje się naszą kreacją. Lecz świat po wzniesieniu, choć będzie lepszym miejscem, ciągle posiada elementy, jakie uznalibyśmy za negatywne z jakiegoś poziomu postrzegania.
W nagraniu opisującym życie Taygetan widzimy ich świat jako wspaniały, ale jednocześnie ich zwierzęta i tak na siebie polują, i tak się zjadają, a dżungla stanowi niebezpieczeństwo dla każdego. Czasem też dochodzi do wypadków. W świecie pięć D, choć jest mówiąc najprościej lepiej, to nie znaczy, że negatywy tam nie istnieją. Yazhi mówi dosłownie: koncepcja wzniesienia, jaką dostarczają ludziom, również stawia ich w bardzo niebezpiecznym sposobie myślenia i bardzo wygodnym dla kabały. Wprowadza ludzi w mentalność oczekiwania, że nie powinni nic robić, nie angażować się, bo to wzniesienie jest i tak nieuniknione. Mentalność nic nie robienia sprowadza się do padania ofiarą manipulacji kabały, która czyni ludzi uległymi i łatwymi do zarządzania, posłusznymi. Dlatego upieram się, że wzniesienie jest to indywidualna ścieżka, indywidualne wzniesienie, bo od tego się zacznie. Ludzie o tych samych zainteresowaniach i poglądach będą tworzyć porozumienia, które będą podstawą nowego, bardziej pozytywnego społeczeństwa. Z innego punktu widzenia wzniesienie z trzy D, ale bez sojuszu między wieloma ludźmi o tej samej myśli lub częstotliwości, oznacza, że najpierw będziemy żyć w wewnętrznym, alternatywnym świecie i staniemy się całkowicie niekompatybilni z takim życiem jak dookoła. Dla takich jednostek odizolowanych wzniesienie odzwierciedli się dopiero po śmierci, gdzie będą oni mogli zgodnie ze swoim poziomem inkarnować we wspaniałych światach, bardziej zgodnych z ich poziomem zrozumienia, częstotliwości i świadomości. Przyznam, że brzmi to ponuro i mi prywatnie nie podoba się taka wizja, ale klucz tkwi w rozproszeniu uwagi ludzi świadomych. Potrzeba nam spójnej wizji, by głos ludzi świadomych stał się po prostu wyrazem woli ludzi na ziemi, tak całościowo. Moc czynienia zmian i kreacji zawsze była i jest w naszych rękach. Gosia musiała myśleć podobnie, gdyż zadała pytanie. Powiedziałaś, że myśli tworzą, więc czy danie nam wizji strasznej przyszłości jako jednej z możliwości nie cementuje bardziej właśnie tej linii czasu? Jak byś odpowiedziała, aby ludzie mogli zrozumieć twój punkt widzenia? Zaprzeczanie jest powszechną reakcją. Wsadzanie głowy w piasek nie usuwa problemu, który cię prześladuje. Wilk wciąż tam jest, a to tylko czyni cię bardziej podatnym na niego.
Umiejętność zrozumienia tego, czego nie chcesz, pomaga utrwalić to, czego chcesz. Nie możesz iść naprzód na ślepo. To jest to, do czego odnosiłem się wcześniej, mówiąc o wzniesieniu jako czymś, co niby wydarzy się bez robienia czegokolwiek. To tylko skutkuje bezużytecznymi postawami, ludźmi bez motywacji do samodzielnego wykonania pracy, bo nikt tego za nich nie zrobi. To prawda, że otrzymasz więcej tego, na czym się skupiasz i tworzy to błędne koła, ale musisz wiedzieć, z jakim problemem masz do czynienia, aby coś z tym zrobić. Nie możesz robić postępu tylko patrząc na pozytywy, bo ci regresywni to wykorzystają. Sami w sobie są tylko odzwierciedleniem ignorancji ludzkości i jej stanu psychicznego. Prawdziwą naturą pracy z cieniem jest stawianie czoła przeciwnościom losu, stawianie czoła wszystkim najstraszniejszym aspektom nas samych. Tylko z tej pozycji będziemy mogli dostrzec i rozwiązać problemy, które nas nawiedzają. Mam na myśli przejście do najgorszych rzeczy, jakie możemy sobie wyobrazić. Zmierz się z najstraszniejszymi i najniższymi aspektami, jakie napotkamy. Umysłowo wejdź nie tylko w poziom błota, a jeszcze niżej, w samą brzydotę naszych najgłębszych, niechcianych cech. Zmierz się bezpośrednio ze wszystkim, co cię przeraża, co rani. Odpuśćmy i zaakceptujmy, że w nas samych mamy te straszne, regresywne i najbardziej godne pogardy cechy. Dzięki temu zdobywamy kontrolę płynącą z prostego faktu bycia świadomym tego wszystkiego. Nie ma żadnej cnoty w tłumieniu czegokolwiek. To, co tłumisz, wyjdzie później i nazwiesz to przeznaczeniem. To zdolność zaakceptowania, że nosimy w sobie potwora, określa nas jako cnotliwych, gdy wybieramy bycie jego przeciwstawieństwem, ponieważ istnienie potwora definiuje i tworzy jego przeciwieństwo, niebiańską istotę o dużej gęstości, byt, który integruje wszystko, w tym aspekt regresywny. Będąc potworem, wybierasz bycie niebiańską istotą. To jest definicja cnoty. Tak więc, skoro istnieje wrogość, istnieje i jej przeciwieństwo. Integracja, a wraz z nią całkowite unicestwienie zła. Natomiast zło pozostaje tylko przykładem tego, czym nie być. Tak rozumie się zło. Dlatego rozumie się, jak go pokonać, jako integracja, a nie jako tłumienie czy odrzucanie.
Ludzie będą musieli zmierzyć się z problemami i coś z nimi zrobić. Nie czekajcie na swoje wzniesienie, bo to się nie stanie. Musicie nad tym popracować. Zmierzcie się ze swoimi osobistymi i zbiorowymi potworami, a będziecie mieć swoje wzniesienie. Mój komentarz podsumowujący. Przekazy od Yazhi są najbardziej mętne i niejasne, bo Yazhi jest nawet nie tyle Taygetanką, co jest Swarunianką. Jest istotą dokonującą w piątej gęstości rzeczy, jakie nie są możliwe na poziomie piątej gęstości. Jest dosłownie istotą międzywymiarową. Jej wiedza jest też poszerzona względem innych, ale czasem przekaz bywa mało klarowny. I też nie zawsze mówi nam ona to, co pragnęlibyśmy usłyszeć. W sumie, tak prywatnie, to wolałbym, aby powiedziała coś w stylu, że poczekamy kilka miesięcy i będziemy mieć wzniesienie i w sumie to nie musimy nic robić. Ona jednak zalecała nam pracę nad sobą. I nie bez powodu, bo zło jest naszą kreacją. Gdy zrobimy porządek w sobie, nie będziemy manifestować go na zewnątrz w taki agresywny sposób. Uważam jednak, że wzniesienie tak czy inaczej jest faktem i nastąpi za naszego życia. I to całkiem niebawem. Jednak jest to coś zarówno indywidualnego, jak i kolektywnego. Zatem jeżeli ma to pomóc sprawie, to zmierzmy się ze swoim mrokiem, by nie zabierać go dalej w podróż naszą ścieżką światła, naszą pozytywną linią czasową. Dalej będziemy co prawda w dualizmie, jakaś forma negatywów, choćby jako idea, dalej będzie istnieć w pięć D, ale jako kontrast pomagający nam doświadczać i rozumieć pozytywy. Świat, ku któremu zmierzamy, to i tak raj naprzeciwko tego, co mamy tutaj. Ale i ten raj nie jest wszak ostatnim przystankiem. Podróż trwa nadal, jak cała nasza egzystencja. Więc zdystansujmy się. Nie bierzmy wszystkiego zbyt poważnie, nie oddawajmy temu, co na zewnątrz, kontroli nad sobą. Po prostu zróbmy swoje i cieszmy się przejażdżką. Do następnego i cześć!